Cześć, z tej strony Dawid. Często mnie pytacie w komentarzach i prywatnych wiadomościach, dlaczego mój wybór padł na Terexa T C szesnaście. Dlatego teraz odpowiem Wam na to pytanie. Między innymi ma kilka fajnych rozwiązań, które mi się spodobały osobiście. No to zaraz Wam je wszystkie pokażę. Więc zaczynając od podwozia, fajne jest tutaj poszerzanie pługa, czyli wyciągamy sobie zawleczkę. O. Wyciągamy dokładkę, odwracamy, wsadzamy ją z powrotem, wsadzamy zawleczkę i już mamy pług poszerzony. Następnie gąsienice są hydraulicznie rozsuwane. To też jest fajnie. Nie trzeba tego żadnymi linkami ciągać ani nic. I maszyna jest dużo stabilniejsza. I przechodząc do ramienia, mi zależało głównie na tym, żeby siłownik od wysięgu był od góry montowany, nie od dołu. Ze względu na to, że zawsze możemy coś sobie tutaj wziąć większego i nie obawiać się o uszkodzenie. Tak wiem, są różne osłonki na siłowniki i tak dalej, ale ja jednak temu nie ufam. Zobaczcie, są dodatkowe linie do różnych osprzętów. Można zamontować tutaj naprawdę dużo różnych fajnych rzeczy. Mam tutaj złącze Lenhoffa. Mogę łyżkę obrócić ją i będzie wtedy przedsiębierna. To jest fajne, jeżeli musimy gdzieś zasypywać przy ścianach. Po prostu odwracamy sobie łyżeczkę i dosypujemy. To jest też bardzo duża wygoda. Do tego ramię i siłowniki wydają mi się sporo grubsze niż w innych minikoparkach. Dosyć solidnie to wygląda. Następnie przechodząc do kabiny, mamy w standardzie oświetlenie LEDowe z przodu i z tyłu. Dosyć fajne jest też to, że kabinę w ogóle możemy zdjąć, czyli jeżeli potrzebujemy wjechać do jakichś budynków albo gdzieś, gdzie jest po prostu nisko, to odkręcamy sobie cztery śrubki, tak, dwie tu, dwie tam i całą kabinę ściągamy. Też jest fajne jeszcze to, że tutaj w ogóle mini koparkę za kabinę możemy podnosić. Tak, możemy za kabinę. Widzicie, są miejsca hakowe. Zakładamy jeden trawers I podciągamy całą mini kopareczkę do góry, czyli nie łapiemy gdzieś tam u dołu, gdzie tam powiedzmy jak dźwigami są, podnoszą, tak, dźwigami są dosyć krótkie łańcuchy albo w ogóle na tych łańcuchach to jest porażka dla mnie, bo wtedy ściągając, podciągając maszynę do góry, haki z łańcuchami wszystko się ściaśnia i może nam wywalić szyby lub pogiąć kabinę nawet. Tutaj tego nie ma. Z tyłu mamy fajnie, na bieżąco możemy kontrolować stan płynu chłodniczego oraz oleju hydraulicznego. Od góry wlew paliwa. To jedynie jest troszkę niewygodne, no bo jednak trzeba wysoko podnosić bańkę z paliwem, żeby dolać. A to piąteczkami można dolewać, bo to nie ma dużego zbiornika. W komorze silnika zobaczcie w ogóle, jak tutaj jest wszystko ładnie. Do wszystkiego mamy dostęp z każdej strony. Wszystko można samemu tutaj zrobić. Także koszty serwisowania są powiedzmy dużo mniejsze, bo nie potrzebujemy yy, rozkręcać całej maszyny. No i tak jak mówiłem, LEDy też z tyłu. Bardziej jeżeli teraz chodzi o wnętrze, to spójrzcie. Tutaj mam tylko dwa pedały od jazdy. Nie mam pedała od skrętu ramienia. Zostało to przeniesienie, przeniesione do joysticka. Także w suwaczku mam obrót ramienia. To jest też dużo wygodniejsze, dzięki czemu mamy dużo więcej miejsca na nogi. Jak widzicie, w ogóle moim zdaniem kabina jest dosyć przestrzenna. Nie ma tutaj jakoś mało miejsca. Pod fotelem mamy dodatkowy schowek. No jakieś klucze, smarownice. Z przodu też tutaj mamy yy, taki uchwyt, gdzie możemy trzymać klucz właśnie do szybkozłącza. Jest kilka nawiewów, które możemy ustawić sobie jak chcemy. Podłokietniki są regulowane. Wystarczy tutaj poluzować. Jeszcze troszkę. O. Widzicie, możemy sobie regulować wysokość podłokietnika.
Następnie mamy tutaj taką fajną kieszonkę, do, którego może, do której możemy wrzucić telefon. Blisko też jest gniazdko, dzięki czemu możemy się też szybko ładować. Z innych takich fajnych rzeczy jest na przykład to, że po zwolnieniu blokadek możemy szybę albo całkowicie podnieść, albo tylko ustawić, żeby była lekko uchylona, dzięki czemu cały czas mamy wentylację. Widzicie? Jest to fajne w momentach, kiedy jest dosyć parno, jest duża wilgoć, zaczynają nam parować szyby, to sobie wtedy uchylamy i nie mamy problemu. Kolejnym atutem są drugie drzwi. To jest też bardzo fajne. W momencie, kiedy potrzebujemy wydostać się na przykład z koparki, żeby coś zrobić, a przykładowo trzymamy rurę kanalizacyjną i jesteśmy przyparci lewą stroną do, do ściany, tak? No to otwieramy drugie drzwi i wychodzimy. Co prawda jest trochę trudniej ze względu na cały pulpit, ale da się wyjść. Nie trzeba tego robić przez przednią szybę. Fajne jest też to, że pod podłogą mamy możliwość szybkiej, szybkiego wyłączenia masy. Trochę już się przybrudziło po pracy. No ale też zobaczcie, jest fajny dostęp do wszystkich węży. Także chwila, moment, ściągamy całą podłogę i mamy wszystko na wierzchu. Też nie trzeba połowy maszyny rozbierać. A poza tym, dlaczego jeszcze kupiłem? Bo mi się po prostu spodobała. To był też kolejny powód. Podoba mi się jej malowanie. Dla mnie jest dosyć wygodna. Przyjemnie mi się w niej pracuje. No właśnie dużo tych, tych takich bajerów ma. Wiadomo, też jeszcze dużym atutem tego jest cena, której nie zdradzę. Musicie sami pytać u dealera. Dealerem jest E W P A. Mają siedzibę swoją w Poznaniu i kilka oddziałów po całej Polsce, także zachęcam do kontaktu z nimi. E, jeszcze co? No, dostępność serwisu i części. To też jest bardzo ważne.
Jeżeli wyrobię się czasowo, to w majówkę nagram dla Was cały taki poradnik, jak obsługiwać mini koparkę. Myślę, że Wam się spodoba. Tylko mówię, jak będę miał czas po prostu, bo mam kupę innych też zadań do porobienia. Tak samo będzie filmik o tym, jak wymieniać łyżki. No tutaj mamy to złącze Lenhoffa, ono jest dosyć fajne. Mam też tą skarpówkę hydrauliczną, dlatego też właśnie tam będę chciał zwrócić szczególną uwagę na węże oraz na spuszczanie ciśnienia, co Wam wszystko pokażę. Zachęcam Was do zostawienia komentarza i lajka. Jeżeli jesteście nowymi widzami, zapraszam też do zostawienia subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, abyście wiedzieli o każdym nowym filmiku. Zapraszam Was również na mój fanpage Świat Operatora na Facebooku oraz na Instagram. No. No i do następnego razu. Cześć!